Jesteśmy przed katedrą Niepokalanego Poczęcia w Springfield w Stanach Zjednoczonych, w Illinois. Tutaj na ziemi amerykańskiej również prowadzona jest akcja pomocy dla uchodźców z Ukrainy na terenie naszej diecezji. Od 2 tygodni zbierane są środki w parafii, w której pracuje tarnowski ksiądz Michał Rosa. Te środki zostaną przekazane do diecezji tarnowskiej i o tej akcji, o tej naszej pomocy chcemy również poinformować Was wszystkich, którzy wspieracie w diecezji tarnowskiej to wielkie dzieło pomocy uchodźcom.
Just the reminder that we are still collecting donations in the box in the narthex for the Ukrainian refugees fleeing to Poland, and Father Marcin will be taking these back to Poland and distribute where the need is.
Serdecznie pozdrawiamy wszystkich w diecezji tarnowskiej. Mam nadzieję, że dzięki prowadzonej przez księdza Michała składce w parafii, w której pracuje, ale także dzięki pomocy wielu Amerykanów będziemy mogli w diecezji tarnowskiej skutecznie pomagać tym wszystkim, którzy znajdują w nas oparcie w tej trudnej sytuacji. I mamy nadzieję, że również te środki będą w dalszym ciągu wspierać te dobre dzieła, które tutaj podejmujemy.
Wszystkiego dobrego, niech Pan Bóg błogosławi.
Szczęść Boże wszystkim.